Day is gonna be epic because wpierdolę nowego Foxa do jakiegoś złoma z silnikiem i będę go opierdalał. Zobaczcie, jaki zajebisty, malowany tylko dwa razy sprayem, bo skurwysyn ciekł. Kurwa, nie dam rady, dobra, przypierdolę z jakiejś cegły albo akumulatora. Cegłę zawsze noszę w majtkach, bo się przydaje. Dobra, na chuj mi ta kierownica, wpierdolę jakąś szybką. Pamiętacie, jak się ostatnio wypierdoliłem na plecy? Boli mnie kurwa już dwa dni, ale jebnąłem metę i jest git. Jak się uśmiecham, to śrubki same spierdalają. Widzicie, mówiłem kurwa. Pasuje idealnie, więc będę mógł robić extreme downhill. Dobra, wpierdolę to jakimś kamieniem, chuj z tym, że kosztuje dziesięć koła. Dobra, przykręcę tylko moje wykorwiste różowe gripy, miały być czerwone, ale ci popierdoleńce nawet kolorów nie rozróżniają, daltoniści jebani. Dobra, w sumie wpierdoliłbym te korby. Patrzcie teraz, ale jestem zajebistym magikiem, szkoda, że nie umiem zębów czarować. Dobra, idziemy zapierdalać. Dobra, żebym się nie wypierdolił, bo dostawę mefedronu mam dopiero jutro. Dobra, jolo, lecę. Ociechoj, ale dobiło ten zajebany amortyzator, szkoda, że to nie bokser, bo przynajmniej bym nim bigos wymieszał. Opatrzcie, ale zajebiste owce, ciekawe, czy też są tak pojebane jak ja. Dobra, wypierdalam stąd jak na hejnał i lecę na hopy. Kurwa, ale prędkość. Ociechoj, jaki klin, ja pierdolę. Kurwa, chyba się zesrałem, a poza tym to mój zajebisty Fox spierdol.